Witajcie, moi kochani, nazywam się Darktiger, #DPG. Dzisiaj będziemy robić pogrom dungeonów i nie tylko. Zanim będziemy robić ten pogrom, ciekawe, czy nasi przyjaciele z klanu oferują jakieś pomoc. Jest jakaś jedna osoba i po prostu odwiedzimy je i wyłącznie po prawej stronie, bo lewej uznaję stronę lewą bardziej taką pechową. Strona prawa jest bardziej szczęśliwa, według mnie. Możecie uznać to inaczej, przyjaciele, ale każdy ma swoją rację. Na razie jest bardzo dobrze. Dobra, zobaczymy, co będzie. Okej, złoty bilet. To nie jest tak źle. Może Alucard ma coś? Nie. Nie. Dobra, nie ma nic. I pora na epicentrum tego, czyli pogrom dungeonów. Ciekawe, czy będziemy tak szybcy, żeby pobić rekord. Jakieś, czy ta walka będzie trwała 10 sekund? Never stop, never stop, never, never stop. Bardzo szybko, czyli trwało 16 sekund. Dobra, zobaczmy, co to. Skórzane buty. Fajna, fajna muza. No to co? Oh my god. Normalnie pozamiatane. Ja bym się bał. Jeżeli to będzie 10 sekund. Dobra, jest nieźle. Never, never stop, never, never. Pozbyliśmy się Taje. Teraz trzeba Enzo pokonać. Ale to nie będzie jakiś rozwiązaniem albo trudnością. Też już jest kolejny. Gizmo, weź mu pomóż. Elegancko. Też już nie popełni tego błędu. Dobra. Enzo jest naprawdę groźny. I trzeba go jak najszybciej go zlikwidować. Gdy nie używa ulti albo zdolności.
Pięknie, pięknie to się robi. Już to trzecia walka. Już trwa 2 sekundy. O nie. Nie dajemy się tak pomiatać. O, ale Gizmo był w tej walce strasznie mocny. Bym się bał pomyśleć, gdyby Wraxus tego by nie przeżył. Dobra. No tutaj wsparcie. A Gizmo jak zwykle pozamiata. No i teraz będzie całkiem nieźle. Spokojnie damy sobie radę. Rally nie jest aż takim wielkim problemem. Na razie nieźle idzie. Pogrom dungeonów kręci się jak najlepsze. I kolejny Enzo. Wspaniale. Dobra. A, zapomniałem, że nie będzie tutaj leczył. Uniknął. O, uwaga. No i miał jeszcze karę. No to no niestety Wraxus spadł. Ale spokojnie, nadal jesteśmy groźni. Dobra. Pozbyliśmy się tego Enza. Trzeba uważać. Nie ma! Nie pokonasz Enza, Karo. Wraxiusem ci się udało. Ale Enza... Lepiej się nie zbliżaj. Dobra, pięknie. No to właśnie zadarł z tankiem. Nadal pamiętam o kolejnej akademii, że będą to postacie. O, wow, ale mocno. No. Normalnie mocne. Może miała zwiększone obrażenia. Może uleczmy. Co powiesz, Jasmine? Też mamy mocne. Chyba Jasmine jest mocno ulepszona.
Kara jak zwykle jest bardzo gotowa. Ma jeszcze zdolność bojową bardzo, bardzo gotową. Albo lepiej już na maksa. I coś tu czuję, że będzie naprawdę mocno. Co będzie? Właśnie jaskinowiec. No i szybkim strzałem go pozbywamy. Uwaga. Ulti Jasmine. Pięknie Jasmine pozamiatała. Może powtórzmy tą piosenkę, bo jest strasznie wpada w ucho. Dobra, co teraz? Tor to Peace. Nie wiem, o co tu chodzi. Pozbędziemy się wampira. Wow, jeszcze przeżył? Wow. Jasmine, weź tutaj pomóż. Przyjacielom w potrzebie. Uwaga, zdolność specjalna. A jednak nie, nie była aż taka straszna. A to się fajnie się wyleczy. No, pięknie pozamiatali. Strasznie pięknie. Dobra. Pięknie. Coś tu czuję, że tutaj możemy tutaj wyrządzić straszne szkody. Bez tego Wraxiusa. Pozbyliśmy się dwóch. No, czas jest bardzo dobry. Nie wiem, czy mają bardzo słabe postacie, albo jesteśmy bardzo mocni. W opinii na pewno jesteśmy bardzo mocni. Ale do pierwszego nie jestem taki pewny. Dobra, kolejna walka. Do dzieła. Nie ma. Nie damy się pomiatać, przyjacielu. Już się ukrył. Już się uleczyć.
Ale nie było na nas jak zwykle mocnych. Tylko po prostu tego Wraxiusa ubili. Mocno. Że aż upadł. No, ale jesteśmy bardzo mocni. Ale jeden był złoty. No. Chyba nie, czy to będzie nasz godny przeciwnik? Zobaczycie to sami. Na pewno ta walka przejdzie do historii. No, Riley musi uleczyć. Jasmine, weź tu pomóż. No i pięknie. No, ale nas mocno nas ubili. Przeciwnicy. Normalnie. Szacun za walkę. W końcu trafiłem na godnych przeciwników. Dobra. Pozbędziemy się maga. Jasmine, weź tu pomóż. Nie ma leczenia. Kara. Pozbądź się Riley. Pozbędziemy się tego Gusa. Aż kurczę, Jasmine padła. Teraz to będzie słabo, bo nie mamy healera. Jakieś powiadomienie na streama. Jesteśmy chętni. Dobra, straciliśmy tylko dwie osoby. Dobra. Weźmiemy Garika, bo jego specjal jest bardzo skuteczny. Jeżeli chodzi o walkę taki losowy. Gizmo padł. Ale się nie przejmujemy, bo nadal jesteśmy nadal groźni. Pozbędziemy się Gusa jeszcze. Dostał tarczę. Okay. I Enzo też padł. Ulti tej kary jest gotowy. I czas na walkę finałową. Co to będzie? Kanek i Safari. Uleczę Riley.
O, ale to nas pozamiatali. Jeszcze raz. Dobra. I niestety przegraliśmy. Jest tylko czterech czy trzech? Czterech. Coś tu czuję, że tej walce mam wygraną. Odwraca uwagę. Ta nasza Taja. Quick Cop. Kogo wybierze? Knighta. Całkiem spoko. Dobra, zostało ich tylko trzech. Dobra. To możemy wybrać jakiegoś prosa. Cyfery nas bardzo ciekawi. No naprawdę będzie tam naprawdę żeński skład. Będzie pogrom? Na pewno będzie pogrom. O nie, no już jest gorzej. Spokojnie wytrzymaj. No i nie wytrzymała. Jest tylko trzech, oni mają siłę na pięciu. Dobra, może spróbujmy tak. To jest może męskim składem. Dawaj trzęsienie ziemi. Uwaga. Powinien dać sobie radę. Nie dali rady. Kurde. Może Killjoy coś poradzi. Wraz z Skorpionem. Kurde, oni mają ulti ulepszone. Kurde. Może, że to otwórzmy. Dziękuję za odcinek. Jeżeli ten pogrom Ci się podobał i chcesz to więcej, dajcie łapeczki w górę, subskrypcję i komentarz. Wejdźcie do mojego fanpage'a na Facebooku. I się z wami żegnam. Pa!